Mamy tutaj Tomka Komisarza, zwycięzcę biegu rzeźnika w wersji ultra, a wcześniej usłyszałem to nazwisko i zobaczyłem go na Niepokornym Mnichu w Szczawnicy i zdaje się, że tutaj się nie kończy lista.
Twoich osiągnięć.
W zasadzie nie, no, uzbierało się faktycznie tego troszkę ostatnio, a poza Mnichem i Rzeźnikiem jeszcze w międzyczasie był Ultramaraton Podkarpacki, także to już takie bieganie na własnych śmieciach. I też tak naprawdę mam najbardziej chyba największy sentyment do tego biegu, bo tak naprawdę od tego biegu zaczęła się moja przygoda z biegami ultra.
Kiedy zaczęła się twoja przygoda?
Dokładnie 3 lata temu. 3 lata temu w maju, <laughs> jeżeli tak ma być dokładniej.
Aha.
No i w sumie to takie 3 lata, dosyć intensywne. Na szczęście jakoś tam zdrowie dopisywało, także fajnie jest.
A powiedz nam, czym się zajmujesz, bo zdaje się, że nie jesteś człowiekiem, który zza biurka wstał i zaczął biegać ultra.
Nie, nie, nie. To znaczy na co dzień jestem operatorem koparki, żeby było śmieszniej. <laughs> Natomiast przez większość swojego życia grałem w piłkę nożną, także gdzieś tam to wszystko zostało.
W jakim klubie?
Ogólnie to była czwarta liga. Klub nazywał się Krasnowia Krasne, bo z Krasnego jestem, także no i wszystko w sumie 17 lat grania w piłkę gdzieś tam na pewno przyczyniło się do tego, że było mi lżej po prostu jakoś zacząć z bieganiem i to wszystko tak fajnie dosyć szybko zaczęło przychodzić.
Dużo czasu ci zajmuje praca w ciągu dnia?
Nie, to jest na zasadzie 8 godzin, także
Czyli jakby nie było coś na kształt etatu.
tak, jak najbardziej.
I po godzinach wracasz do domu, zakładasz buty biegowe.
No, zazwyczaj tak to wygląda, także jak oczywiście jest czas, jak jest ochota i przede wszystkim zdrowie, to tak to właśnie wygląda.
A zdrowie jest?
Odpukać, poza jakimiś tam drobnymi urazami, bo wiadomo, gdzieś tam cały czas się coś pojawia, ale jak na szczęście jakichś tam długich przerw nie było, także
Czy nie masz problemu z kontuzjami, nie rozwalasz się? Masz już za sobą tyle lat rozwalania się w piłce.
tak, dokładnie. Tam przerobiłem już w zasadzie chyba wszystko, co było możliwe, także myślę, że gdzieś ten organizm się trochę już uodpornił. A poza tym ja też myślę, że jestem już troszkę mądrzejszy i wiem po prostu, kiedy odpuścić, jak się coś zaczyna dziać.
Więc co masz na koncie, jeżeli chodzi o kontuzję?
Chodzi o kontuzję.
A złamania przeciążeniowe i także no skręcenia, zwichnięcia. Na szczęście tam z kolanami żadnymi wiązadłami nie miałem problemów, także mam nadzieję, że tak pozostanie.
I nie przeszkadza ci to trenować do biegów ultra.
Nie.
To jak wyglądają twoje treningi?
Oj, ciężko nazwać to treningiem, bo to ja biegam tak totalnie jakoś intuicyjnie.
Dużo biegasz?
Nie ma w ogóle w tym żadnego sensu tak naprawdę.
No widać jakiś sens jest, widać jakiś sens twojej intuicji, skoro są efekty.
W tym szaleństwie jest... Tak, w tym szaleństwie jest metoda.
Wiecie co, ja przede wszystkim mi to sprawia ogromną frajdę i jakoś lubię biegać bez presji, bez tego wszystkiego, także
Czyli co, biegasz bez zegarka na treningach?
nie, ja akurat biegam w rytm serca, także z pulsometrem biegam i do tej pory się na tym nie zawiodłem.
Czyli potrafisz powiedzieć, ile biegasz w ciągu, nie wiem, tygodnia, kilometrów?
Wiesz co, to też zależy, bo wiadomo, okres zimowy taki powiedzmy przygotowawczy, no to objętościowo jest tego sporo. No. Ktoś może powie, że dużo, druga osoba powie, że mało. Ja myślę, że w granicach 100 km tygodniowo. A teraz na przykład między startami to po 10 km biegałem, także jak po prostu czuję, że potrzebuję odpocząć albo po prostu nie mam ochoty na bieganie, to siadam na rower i
Mhm. Czyli masz taki też wszechstronny trening, nie tylko bieganie.
Tak.
Jest też rower, co jeszcze jest?
No, lubię sobie urozmaicać to wszystko, także jest basen, jest siłownia w międzyczasie gdzieś tam.
A jeszcze grywasz w piłkę?
Nie, ja już tak przyszedł taki czas, że po prostu wyszło mi to wszystko bokami. Powiedziałem dość.
Już dosyć.
<laughs> O, teraz nawet meczów w telewizji nie oglądam.